Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Hobby.
Cześć!
E, dzisiaj przed nami długo oczekiwana seria. E, zaczynamy w końcu. E, będziemy remontować rowerek
Tak, Krossa, model,
Dynamic G dwieście pięćdziesiąt dokładnie. E, mocno już wyeksploatowany tutaj przez kolegę Romka.
tak, troszeczkę ma przejechane kilometrów. Mam go naprawdę bardzo długo, zobaczymy, co nam się uda z nim zrobić. Eee, będziemy, postaramy się z Jackiem przeprowadzić generalny remont. Eee, będziemy się starać poodkręcać wszystkie dostępne nam elementy, eee, później wyczyścić ramę i na koniec będziemy się starać złożyć go <laughs> kompletnie.
Tak jest, chcemy go przemalować. E, to jest jeden z planów. Chcemy doprowadzić wszystkie części do ładu i składu, bo wymaga to troszeczkę pracy. E, raz na jakiś czas każdy rower powinien przejść taki remont, ponieważ Romek dorobił się nowego, więc stwierdziliśmy, że ten poddamy liftingowi, bo jest jeszcze całkiem niezły.
Tak, daję jeszcze troszeczkę rady, więc zobaczymy, co nam się uda zrobić.
Dzisiaj część z demontażu. E, rower znajduje się na stojaku Kriwit z Lidla. E, oprócz tego mamy tutaj komplet narzędzi lidlowskich i parę jakichś tam dodatkowych rzeczy, komplet imbusów i kilka płaskich kluczy, e, które jeszcze gdzieś tam się mogą przydać. E, oprócz tego kartony i skrzynki na te wszystkie części, bo będziemy je tam powolutku, powolutku e, robić. Ja przechodzę do tyłu, Romek zostaje z przodu.
Działamy.
Rękawice i działamy. Teraz to wszystko, co zobaczycie, będzie się działo w przyspieszeniu, więc zaczynamy.
Zapraszamy.
Dzień dobry.
Czekaj.
Ty mnie tą brudną rękawicą. No. O, już z nieba poszło.
Słuchajcie, e, metodą prób i błędów ja to musiałem założyć rękawiczki, bo przy wybijaniu e, nakładek niestety
Uderzył się w palec, uderzył się w palec.
z, uderzyłem młotkiem w palec, ale tak, e, straciliśmy powoli nadzieję e, i za, zaciągnęliśmy informacji także w internecie, e, w sklepie rowerowym, e, u znajomych, e, żeby cokolwiek zrobić. Okazało się, że W tym modelu Krossa śruby, jak i pedały były dokręcane.
Musisz być poprawny politycznie, teraz nie mówi się pedały, mówi się geje.
Tak, ale chodzi mi o rowerowe. Chodzi mi o rowerowe. Jedna śruba była przykręcana normalnie, jak lecą wskazówki zegara. Druga natomiast w przeciwnym kierunku, jak i całe...
No ale tego akurat mogliśmy się spodziewać, no bo to tak jakby działa, ale największy problem mieliśmy z rozebraniem tych dwóch tulei tutaj.
Tak, z tego względu, że one zapewne nie, nawet jeżeli był rower oddawany do serwisu, to na pewno takiego generalnego przeglądu. Chociaż jak też prosiłem o generalny przegląd, no to niestety generalny przegląd wyglądał na tej zasadzie, że oczywiście na smarowanie przerzutek łańcucha yy, i tyle. Po napompowanie kół. Yy, może też zostanę za to skrytykowany, ale no niestety nigdy, nigdy to nie jest na tej zasadzie, że jest rozkręcany na części pierwsze.
No jak prosisz o gruntowny, to w sumie powinno być. E, słuchajcie, rower ma lat...
osiemnaście.
Tak.
<laughs> Ma przejechane kilkanaście tysięcy kilometrów.
To <laughs> kilkanaście liczników <laughs> przekręconych.
Tak. Yy, no to jest... Nie wiem, czy tu będzie. Ja się nigdy nie zagłębiałem, ale znalazłem na internecie, kiedy one były w ogóle produkowane, te krosy, no to wychodziły, wychodził dwa tysiące pierwszy rocznik.
Dobrze, tak czy siak. <clears throat> Podsumowując, reasumując, oprócz tego, że mamy całą masę sprzątania, to co nas w tej chwili czeka to tak, ogarnąć tutaj ten, baj, ten bajzel, e, ramy, wszystkie części ramy, zarówno e, widelec, e, jak część przednia i tylna oraz kierownica i rura od kierownicy. Wszystko zostanie umyte e, benzyną, wyczyszczone gruntownie, przygotowane do piaskowania, e, następnie do malowania proszkowego. E, I jak wróci to z malowania, wtedy będziemy e, zajmowali się składaniem i wtedy już krok po kroku będziemy po prostu pokazywać proces składania razem z przychodzeniem, myślę, konkretnych kolejnych części, które będą nam potrzebne.
Mhm.
E, Po piętnastu latach e, siodełko jest w rewelacyjnym stanie, natomiast rura do, od siodełka.
Ale rura, to znaczy to nie, to nie jest oryginalna rura, na sto procent to nie jest oryginalna rura, bo jak widzisz nawet nakładki nie są oryginalne, ale jak widać, jak widać siodełko, siodełko jest oryginalne, nie ma żadnych pęknięć, niczego nie ma.
Rura była dopasowana po prostu z innego jakiegoś roweru, nie?
E,
No.
więc tak, rura od siodełka będzie na pewno wymieniona. Myślę, że siodełko będziemy chcieli zostawić pewnie w oryginale.
Tak.
E, linki są do wymiany na pewno.
Łańcuch.
E, błotniki nowe, bo jak widzieliście na początku brak było tylniego.
No, to też trzeba będzie. Yy, co jeszcze mamy do, do wymiany? No jeszcze do wymiany są e, mechanizmy zapewne do przyłączania przerzutek przednie i tylnie.
No będzie się trochę działo, jest troszeczkę jeszcze roboty przed nami, więc co? Więc my na dzisiaj kończymy, rower jest rozebrany na szybkości, możecie się spodziewać e, dalszej części. Nam to zajęło e, trzy dni kalendarzowe, łącznie myślę około dwóch godzin.
Tak.
Tak.
Żeby to rozkręcić wszystko. No najgorsze to było właśnie oddzielić jedną e, ramę od drugiej, nie?
E, później oczywiście w międzyczasie się okazywało, że nie mamy klu-, że brakowało nam klucza e, od bocznych zębatek. E, no było parę po prostu takich rzeczy, które musieliśmy zdobyć. Nie mieliśmy, e, nie mieliśmy możliwości rozłożenia w żaden sposób łańcucha, więc musieliśmy go niestety uszkodzić.
Tak.
E, dwie śruby e, zostały przecięte.
E, tak, dwie śruby od amortyzatora tylniego zostały przecięte, ponieważ e, tulejki poślizgowe, e, nie wiem, może przy temperaturze też, no bo jeżeli chodzi o amortyzator rusza się, no to też powstaje może jakaś mała temperatura, po prostu e, zastały się w, razem. Nie było w ogóle możliwości e, jej wykręcenia, bo e, one były na klucz impulsowy. Też o, przykręcanie, odkręcanie, no przez tyle lat, to też były oryginalne śruby, nie? To przez tyle lat po prostu no śruba w końcu musiała się wyrobić.
Tak. Więc yy, co? No my idziemy sprzątać yy, i przygotowywać ramę do wywiezienia, yy, a resztę zobaczycie w kolejnych częściach. Zapraszamy.
Zapraszamy.